Binance ma problemy na Wyspach Brytyjskich. Fed pyta o Tethera. trzydzieści tysięcy dolarów dla Bitcoina, czy to jest ważny poziom? Elon Musk zaczyna tweetować o Shibie, a ludzie zaczynają kupować. Airdropy do odebrania i sporo wiadomości z rynku. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Zaczynamy nowy tydzień, poniedziałek, dwudziestego ósmego czerwca, kolejna pobudka z krypto ekipą. Zaczynamy, łapka w górę, subskrypcja, komentarz. Dzięki temu bardzo mocno pomagasz mi budować mój kanał i oczywiście za wszystkie łapki, komentarze i subskrypcje Wam serdecznie dziękuję. Zaczynamy od naszej strony internetowej. Oczywiście został rozdystrybuowany y, airdrop na Blockchain Poland, a więc airdrop tokenu R E N. Gratuluję wszystkim, którzy są tutaj w tym polskim projekcie i z nami go wspierają. Bardzo fajny airdrop dla hodlerów właśnie B C P X-a. Ja już swoje reny również mam na portfelu. Bardzo fajna ilość, bardzo dobrze to wyszło. Także tutaj mega, mega airdrop. Myślę, że warto tutaj gdzieś tam przyjrzeć się bliżej całemu ekosystemowi Blockchain Poland, dlatego że jeżeli będziemy mieli tutaj kolejne projekty, które będą wychodzić właśnie przez ten inkubator, no to hodlerzy B C P X-a są wynagradzani. Zajrzyjcie na swoje konta, zalogujcie się, dajcie znać oczywiście, czy również ten airdrop odebraliście. Jeżeli chodzi o nowe rzeczy, oczywiście w piątek nagrałem filmik o Socios, także warto zerknąć. Moja ocena sytuacji i tego, co może się wydarzyć w tym ekosystemie Chiliz i Socios, który mimo że gdzieś tam mamy duże spadki, cały czas robi swoje i bardzo mocno się rozwija. No i dzisiaj na mój kanał wpadł filmik dotyczący Crypto kropka com, a więc to, o co mnie prosiliście, instrukcja do Superchargera. Myślę, że warto również obejrzeć. Jeżeli nie ma Was jeszcze na Crypto kropka com, warto się zastanowić, czy to jest dobry czas na wejście. Oczywiście przypominam, że wszystko, co mówię w moich filmach, to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Zaczynamy oczywiście od Twittera. Dzisiaj dałem takiego tweeta, że na rynku kryptowalut jest czerwono, mamy spadki, wiele osób wpada w panikę i sprzedaje swoje pozycje ze stratą. Widać to na wykresach on-chainowych, widać to na Bitcoinie, ale również widać to na altcoinach. Natomiast kiedy jest zielono, kiedy jest FOMO, kiedy wszystko zaczyna szybko rosnąć, wtedy dużo ludzi pyta i robi zakupy. Chciałem Was uświadomić, że spadki i bessa, o ile nadejdzie, bo dzisiaj nie ma jednoznacznej odpowiedzi, czy jesteśmy w hossie, czy w bessie. Tak jak wiecie, zdania są podzielone. Ja uważam, że trzeba robić swoje cały rok i moje zdanie jest takie, że spadki i bessa są absolutnie dobrym czasem na budowanie portfela kryptowalut i tak naprawdę nieważne, czy jest hossa, czy jest bessa, ważne to jest to, żebyś przetrwał cały cykl i nauczyć, nauczył się, jak na tym rynku funkcjonował. Oczywiście, jeżeli wchodziłeś na górkach, powtarzam to często, masz trudno, twoje, twój portfel jest na minusie i dzisiaj tak naprawdę musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, czy chcesz pozostać na tym rynku długoterminowo. Zapraszam na Twittera, tu oczywiście daję Wam informacje na bieżąco, także możecie, słuchajcie, sobie to wszystko śledzić. Weekend u mnie pod znakiem przyrody, także na Podlasiu oczywiście nie trzeba daleko jeździć, mamy piękne, piękne lasy, piękną przyrodę, piękne zalewy, także jeżeli wybieracie się na Podlasie, możecie się odezwać, to wska-, wskażę Wam te miejsca, które w mojej opinii są wartościowe. Baterie podładowane, lekki katarek gdzieś tam, dlatego że weekend upłynął bez procentów, być może organizm lekko osłabiony, no ale było naprawdę fajnie. Myślę, że takie wypady gdzieś tam do lasu każdy powinien gdzieś tam sobie uskuteczniać, bo naprawdę można sobie te baterie podładować. Jeżeli chodzi o ceny krypto, Bitcoin trzydzieści cztery tysiące dwieście, a więc y, mamy delikatny powrót, tak to nazwijmy. Jeżeli popatrzymy sobie, byliśmy, słuchajcie, już na poziomie trzydziestu dwóch tysięcy pięciuset, natomiast potem poszliśmy na trzydzieści pięć i teraz mamy delikatny spadek na trzydzieści cztery. Wiele osób uważa, że poziom trzydziestu tysięcy dolarów jest to bardzo ważny poziom dla Bitcoina. To ten poziom określi, w którą stronę pójdziemy, ale o tym sobie jeszcze porozmawiamy. Jeżeli chodzi o indeks Fear and Greed, znowu rynek zaczyna być powoli chciwi. Ludzie znowu czują, że gdzieś tam ten Bitcoin wykonuje delikatne ruchy i jesteśmy w tym zielonym kwadracie. Natomiast do pełnej chciwości jeszcze dużo brakuje i naprawdę dzisiaj w mojej prywatnej opinii nie da się jeszcze jednoznacznie powiedzieć, w którym kierunku pójdziemy. Dominacja Bitcoina również czterdzieści pięć procent. Wiele altcoinów cały czas jest na minusie, natomiast niektóre odrabiają, niektóre nawet po dwadzieścia, po trzydzieści procent. Natomiast cały czas to jest bardzo dużo od tego A T H, które mieliśmy właśnie na altcoinach. Oczywiście dobrze radzą sobie takie projekty, które są DeFi'owe, które są w miarę stabilne, takie między innymi jak na przykład Celsius. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. E, oczywiście dzisiaj informacja o kolejnym airdropie, a więc bardzo dobry weekend, jeżeli chodzi o airdropy. Odebraliśmy airdropa, jeżeli chodzi o Blockchain Poland. Drugi airdrop, y, Open Ocean. Druga runda jest już rozdana. Jeżeli na pierwszą rundę się nie załapaliście, a zrobiliście transakcję na tym deksie, to możecie się zalogować i sprawdzić, czy macie tokeny do odebrania. I u mnie są tokeny i za pierwszą, i za drugą rundę, także jestem bardzo zadowolony. Natomiast nie można jeszcze tych tokenów claimować, ale możecie sprawdzić ilość. Po raz kolejny powtarzam, warto odbierać systematycznie airdropy. Na airdropach da się naprawdę zbudować fajny portfel, tylko trzeba wykazać się tutaj cierpliwością i systematycznością. Lecimy sobie dalej, tak jak mówiłem, nowy film o Superchargerze, Supercharger na Bitcoinie. Ja uważam, że każde miejsce, gdzie można za darmo w jakikolwiek sposób pozyskiwać jakąkolwiek część Bitcoina, to jest bardzo, bardzo dobre. Oczywiście tutaj, y, Supercharger i na aplikacji, i na giełdzie crypto kropka com. Na aplikacji jest dodatkowy bonus, który omawiam w filmie, także zapraszam serdecznie, zostawcie łapkę i jeżeli nie ma Was jeszcze w crypto kropka com, być może warto się zastanowić, czy jest to dobry czas na dołączenie. Opłaty za gaz Ethereum spadają do najniższego poziomu od roku. Bardzo mnie to cieszy.
Wielokrotnie Wam mówiłem, szanujcie swoje Ethereum, nie warto robić pochopnych rzeczy. Jeżeli dzisiaj macie małe ilości kryptowalut na MetaMasku, macie projekty, których nie chcecie mieć, to jest być może dobry czas, żeby przy niskich opłatach na gaz powymieniać je na jakieś większe projekty, być może na mocniejsze, bo nie wiadomo, jak z tym gazem będzie. Cały czas mamy tutaj pracę oczywiście nad tym, żeby te opłaty spadały. Natomiast wiem, że wiele osób ma na MetaMasku różne małe ilości kryptowalut i przedtem ta opłata była, ta wymiana była po prostu nieopłacalna, natomiast opłaty spadły, także naprawdę, naprawdę dobrze. Ja również część swoich pozycji na MetaMasku będę cashował i będę wymieniał na te projekty, które chcę po prostu zostawić sobie w portfelu na dłużej. Tak jak widzicie, cierpliwość gdzieś tam popłaca, nie warto było wy-, wymieniać gdzieś tam, y, wydawać Ethereum na te opłaty, które były naprawdę dużo, dużo za duże. Lecimy sobie dalej. Błąd strategiczny Chin zaprzepaścił dziesięć miliardów dolarów tylko w tym roku na Bitcoinie. Oczywiście jest to wypowiedź dyrektora generalnego MicroStrategy. Powiedział, że chińskie działania wypchnęły przemysł bitcoinowy z kraju. Chińczycy robią swoje, wyrzucają bitcoina, a po cichu pracują nad C B D C, także zobaczymy, jak to się rozegra. Rynek nie lubi pustki, jestem pewien, że ta pustka zostanie wypełniona, już duże kopalnie gdzieś tam się przenoszą, natomiast ten F U D, który mamy, bardzo mocno wpłynął na cenę bitcoina i trzeba być tego po prostu świadomym. Zastanawiamy się dzisiaj również, co dalej z rynkiem kryptowalut. Hossa czy bessa. Tak jak mówię, zdania są bardzo podzielone. Gdzieś tam wiele osób twierdzi, że jednak jest już po hossie, że jesteśmy już w rynku niedźwiedzia. Tak również wynika z najnowszego, słuchajcie, raportu J P Morgana, który porównuje, słuchajcie, to, co się dzieje do cyklu z dwa tysiące siedemnastego i dwa tysiące osiemnastego roku. Uważają, że jedziemy już w rynek niedźwiedzia i gdzieś tam wyznaczają cel na bitcoina na dwadzieścia trzy tysiące dolarów. Podobnie myśli na przykład C E O CryptoQuant, także tak jak widzicie, różne osoby mają tutaj różne zdanie. Ja, tak jak Wam powiedziałem, jestem na rynku cały rok, staram się swoje zyski realizować systematycznie. E, oczywiście, jeżeli, e, będziemy mieli potwierdzoną bessę, jeżeli Bitcoin nie zacznie wracać, a zacznie bardzo mocno, e, spadać, wszystkie stablecoiny zaganiam do pracy, nie wchodzę na rynek w momencie, kiedy nie jestem pewien, co na tym rynku się wydarzy. Lecimy sobie dalej. Bitcoin przekroczy sto tysięcy dolarów, ale pod jednym warunkiem, uważa jeden z szanowanych, y, prognostów. Likham uważa, że obecny rok na notowaniach Bitcoina przypomina to, co działo się w dwa tysiące trzynastym roku. Tak wi-, tak jak więc widzicie, jedni porównują tą hossę do gdzieś tam dwa tysiące trzynastego, inni do ostatniej hossy z roku dwa tysiące siedemnastego, dwa tysiące osiemnastego i oczywiście wskazują tutaj, że, y, tutaj możemy pójść ciągle jeżeli, y, na wielki rajd na Bitcoinie. Podobnie gdzieś tam pokazuje plan B na modelu Stock to Flow. No i oczywiście gdzieś tam ten poziom trzydzieści tysięcy dolarów, a więc utrzymanie poziomu trzydziestu tysięcy dolarów. Jeżeli ten poziom się utrzyma, to według tutaj, y, tego prognosty przełamiemy poziom stu tysięcy dolarów. Oczywiście zobaczymy, tak jak mówię, nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to. Oczywiście można śledzić różne analizy, natomiast bardzo ważne to jest to, żeby nauczyć się operować nie gdzieś tam na informacjach, a na swoim portfelu. Jeżeli jest moment realizacji zysków, trzeba je realizować. Jeżeli jest spadek, czasami warto przeczekać. Jeżeli mamy dużą ilość stablecoinów, warto uzupełniać fundamentalne pozycje, bo moim zdaniem fundamentalne pozycje absolutnie przetrwają bessę i bardzo mocno mogą eksplodować poprzez, po, podczas kolejnej hossy. Lecimy sobie dalej. Oczywiście Elon Musk dalej robi swoje, tym razem zaczyna, y, shillować Shiba Inu, a więc, y, S H I B, ale również pamięta o Dogecoinie, dzięki temu te pozycje rosną po dwadzieścia procent. To są pozycje, których ja nie dotykam, nie widzę tu fundamentu, widzę tu oczywiście to, co się dzieje wokół, y, tego typu pozycji i to nie tylko tych dwóch, uważam, że nie jest gdzieś tam to dobre, natomiast Elon wraca do gry. Lecimy sobie dalej. Oczywiście jest informacja dla Binance'a, która wczoraj, y, była na wszystkich dosłownie portalach, a więc, że Binance zostanie zbanowany przez, y, F C A, y, brytyjski nadzorca rynku finansowego zakazał świadczenia usług Binance Market, y, gdzieś tam spółce należącej do Binance'a. Do trzydziestego czerwca, y, Binance ma usunąć promocję. Co ciekawe, słuchajcie, mm, gdzieś tam, y, czytając, wgłębiając się w to, w to mocniej, na razie mamy informację, że mimo to, że Binance nie może działać, no to użytkownicy, y, właśnie na terenie U K cały czas mogą tradować na Binance na normalnych zasadach. Zobaczymy, słuchajcie, jak to się rozegra. Myślę, że Binance sobie z tym bez problemu poradzi. Binance znikał już z niektórych rynków, natomiast cały czas na innych rynkach, y, funkcjonuje. Zobaczymy, obserwujemy, ale na pewno jest to jedna z informacji, która dołącza do tego fudu, który mamy na rynku kryptowalut. Oczywiście dużo zamieszania od wczoraj wobec Tethera. Y, Niektórzy, niektóre osoby, które są w S E C u, y, uważają, że Tether jest zagrożeniem dla stabilności finansowej, żądają bardziej rzetelnych raportów, jeżeli chodzi o Tethera. Uważają, że to, co jest, jest niewłaściwe, dlatego tutaj również bardzo mocno się przyglądamy. Jeżeli dzisiaj masz duże ilości stablecoinów, masz dużo Tethera i nie czujesz się bezpiecznie z tego typu informacjami, to być może dobrą rzeczą jest zamienienie tego na inne stablecoiny. Tak jak wiecie, mamy bardzo dużo stablecoinów. Oczywiście każdy robi tak, jak uważa, to nie jest gdzieś tam porada inwestycyjna. Ja patrzę na to ze spokojem. S E C od dawna, y, bada gdzieś tam sprawę Tethera, Tether współpracuje, także zobaczymy, jak to wszystko się tutaj wyjaśni. Oczywiście na Crypto kropka com Mamy możliwość wykorzystania opcji Earn na aplikacji. Jeżeli chcecie tutaj stakeować sobie D O T, macie dwanaście i pół procent. Na live mówiliśmy o tym, że na oficjalnym portfelu właśnie Polkadot jest czternaście procent, natomiast tamte stakeowanie nie jest aż tak proste. Tutaj natomiast pamiętajcie, że jeżeli wrzucacie na Earn, powierzacie swoje środki crypto kropka com i trzeba z tym się liczyć, ale oczywiście mamy też DeFi Wallet, który będziemy pokazywać. Jest konkurs na N F T. Ym, można zrobić tweeta, pokazać, y, któregoś ze swoich N F T, który macie właśnie na, y, N F T, y, giełdzie należącej do crypto kropka com i tutaj jest do wygrania dwieście dolarów w cro, dwadzieścia pięć osób zostanie wybranych. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Dobre informacje dla Chiliz. Y, mamy Chiliz, y, w parze do Tethera, B N B i do Bitcoina, jeżeli chodzi o płynność na Binance. Jeżeli ktoś lubi dodawać płynności, ma Chilizy, które mu leżą, można tutaj, y, z tego skorzystać, y, można sobie się zastanowić nad tym. Oczywiście oprocentowanie również możecie sobie sprawdzić. Link macie również do tego na moim Twitterze. Natomiast dobra informacja, Binance inwestuje w Chiliz i wspiera Chiliz od początku. My oczywiście czekamy na F T O U F C, a więc duże F T O, F T O, w którym będę uczestniczył. Myślę, że również jeżeli uda się, to będę skupował potem U F C, U F C, jak będzie już listing, jak będzie dostępne na giełdzie. Największa federacja M M A, jeżeli chodzi właśnie o mieszane sztuki walki, największa federacja na świecie, otwarcie Stanów Zjednoczonych, także bardzo mocne F T O w mojej prywatnej opinii. Odliczamy, czekamy i na bieżąco będziemy dawać informacje. Oczywiście bardzo mocno jestem skupiony na Solanie, dwa projekty, w których działam, a więc Solanium i Raydium. Te projekty obserwuję najmocniej. Można już stakeować swoje slimy, wymieniać je na X-slimy. Oczywiście to wszystko, słuchajcie, jest opisane na Medium. Ja zrobię do tego oddzielny film, natomiast jest to potrzebne po to, żeby później uczestniczyć na launchpoolu. Czyli jeżeli chcecie potem przez Solanium pozyskiwać kolejne projekty, należy mieć zastejkowany Slim, należy mieć X-Slim i w zależności od tego, ile tego macie, tak jak widzicie różne poziomy, będziecie mieli różne bilety do losowania w launchpoolach. Ja będę walczył o poziom drugi, czyli tysiąc X Slimów. Oczywiście jak to zrobię, dam Wam dokładną instrukcję, natomiast bardzo dobrze Solanium w mojej prywatnej opinii się rozwija i jest to ten projekt, który ja wybrałem, jeżeli chodzi o ekosystem Solany, żeby pozyskiwać tutaj właśnie poprzez ten launchpool kolejne projekty. Raydium, oczywiście czekamy na Accelerator, już niedługo pierwszy, który omawiałem Wam w filmie. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam serdecznie. Zobaczymy, ile ticketów tutaj uda się dostać i ile będzie można kupić. O tym wszystkim również Was poinformuję. Oczywiście dużo nowych użytkowników w całym ekosystemie krypto ze względu na Salwador. Ludzie instalują portfele, odbierają airdrop w Bitcoinie. Bardzo mnie to cieszy. Pamiętajmy, że rynek jest dzisiaj podzielony, jest dużo F U D u, jest dużo negatywnych informacji, ale są mocne projekty fundamentalne, które robią swoje.
Moje pięcioletnie doświadczenie podpowiada mi, że właśnie te fundamentalne projekty dadzą jeszcze bardzo dobre zwroty. Oczywiście to nie jest porada inwestycyjna. Na dzisiaj to by było na tyle. Zerknijcie film o Crypto kropka com, zerknijcie na ekosystem Solany, bo moim zdaniem to jest mega wartościowe. Oczywiście jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz. YouTube bardzo mocno ostatnio tnie zasięgi, także pomóż mi gdzieś tam budować mój kanał. Dzięki za uwagę, kłaniam się niziutko. Do jutra. Hej ekipa!